Ja tutaj muszę zrobić to niesamowity czyn. Jep, poszło. Zobaczymy, czy będzie działać TNT. Już powinno działać.
Działa, działa, działa.
Git. Przebija się tam normalnie?
O, naprawdę?
Działa, no to git.
Ja
No. Okej.
Pewnie tak.
Byczku. No i tu znowu.
Ej, chłop tu jest! Nie, to jest sushi.
Okej. No to jest, weź nie strasz, gościu.
Sushi. No ja sam się wystraszyłem, że tak spadł nagle z góry. A nie no, w sumie.
Do dziury wpadłem i musiałem perłę sypnąć.
A nie, bo w sumie wejdzie z góry.
Idę zamurować tę dziurę.
No nie może, bo to jest teren gildii. Jak to Mareckiej sytuacja, jak to Marecki?
Okej.
Jest git.
Nie ma tragedii.
Tylko sandy spuszczają, a jest, spuszczają sandy z góry.
Oni nie mogą spuszczać sandów, one same.
Mogą spuszczać.
Nie mogą spuszczać.
O, już nie spada, już nie spada, już nie spada.
Dobra, to idę perą tam. No. Dobra, wyłączaj już, jesteśmy w sercu. Dawaj.
Wyłączone.
Bijemy ich na łeb, dawaj.
Sushi idzie i sushi ty idziesz cały czas do góry.
No właśnie, kurde, widzę.
Dawać, ej, przebijemy ich, bo jeszcze przyjdą i serce odratują.
Idę na bazę. Idę na bazę. O, dobra.
Przecież typ jest jeden aktywny, nic nie robi.
Ej, weź. Ej, Kazu, ej, Butelka, weź wyjdź z
A, nie wyłączył chyba ktoś.
Macie.
Dobra, to zaraz dam.
Gildia Craft podbija gildię.
I
Łatwo.
Ej, bo tutaj są skrzynki.
szósty mają. Ej, wziąłem kilowy 6.
Nie, zobacz, co jest pod tymi emeraldami, bo mi się wydaje, że skrzynki.
Dobra, muszę to zrobić. Jebać ich gildię.
A ile masz rzucaków? Ile masz rzucaków?
6 ma teraz 5.
A wiesz, że musisz czekać 20 sekund na kolejnego rzucaka, żeby rzucić.
No coś ciekawego jest tutaj. Wiem. Posajek zwiększył ten debil.
O kurde, stoniarki.
Dobra, tu walnę.
Ta, tu, bo tu są skrzynki, pod tym są skrzynki.
Bo to jest jakiś ten... O! Leje są bez kitu.
Hopety. O, skrzynki, skrzynki. I sushi, uważaj!
O! Nie, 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 przyjdź.
Ale pust.
Kurde, nieźle. No.
Ej, tu
A ja nie mam
O
są, widzicie,
perły.
Jezu.
o, tutaj.
Te skrzynki można otwierać, te, ale one są puste. To.
Jeszcze tutaj są, widzicie?
No weź, przeszkadzasz mi, kurwa.
Ale puste są skrzynie.
Puste skrzynki, ha, ciekawe. Mam nadzieję, że warto.
Chyba są potrzebne.
35 zł jakieś.
No. O!
Sam.
Skrzynia.
Ale
Pusto.
Puste.